Cześć. Nie wiem, ilu z Was, budząc się rano, myśli sobie: oh my god, znowu do roboty, nie cierpię poniedziałków. Wiem coś na ten temat, bo przez wiele lat pracowałem w korporacji, a teraz zaczynam funkcjonować trochę inaczej. Natomiast nie o to chodzi, żeby bredzić i opowiadać o jakby moich wcześniejszych doświadczeniach, natomiast bardziej chodzi o to, żeby sobie odpowiedzieć, co zrobić, ażeby to zmienić, ażeby wstawając, wstając w poniedziałek rano nie czuć tych takich negatywnych emocji. Myślę, że mam dla Was jedno z rozwiązań. Jak wiecie, jestem gorącym zwolennikiem i propagatorem formy pracy pod tytułem workation, czyli pracowakacje. I oczywiście można powiedzieć, że w moim przypadku jest to stosunkowo łatwe, bo mam firmę z kamperami i mogę sobie na to pozwolić. Natomiast myślę, że również każdy z Was, kto pracuje zdalnie, może w takiej formie pracować, bo jeśli chodzi o naszą firmę, to skorzystało już z kamperów kilka osób, prawników, specjalistów od marketingu, informatyków, którzy wynajęli u nas kampera i zwiedzali sobie Polskę czy Austrię. Możecie na, na forach naszych czy na naszych social mediach znaleźć takie relacje, którzy, wrócę do wątku, wynajęli kampera i połączyli zwiedzanie i pracę w jedno i wracali zadowoleni. Z jednym z rozwiązań jest wynajęcie busa z zabudową camper boxa. Bruno jest i czeka, a innym rozwiązaniem oczywiście jest kamper. Jednym z modeli, który jest przygotowany i wyposażony w pakiet Workation, jest Evo Sound. Tak więc, że wyobraźcie sobie, że stajecie w poniedziałek rano, wychodzicie w cudzysłowie z domu w takich to okolicznościach przyrody, korzystacie z toalety pewnie porannej, myjecie zęby, nie wiem, ja myję. Co potem robicie? Robicie kawę, bo to taki nieodzowny pewnie atrybut, a nawet jeśli nie, a nawet jeśli nie w, e, zaraz w domu, no bo wstaliście za późno i trzeba się spieszyć do pracy, to kawa jest takim nieodzownym atrybutem pracy dla wielu osób, dla innych może herbata, tak więc że tutaj bez wchodzenia w szczegóły. E, no to robicie kawę, e, a w pracy już siadacie do biurka, do komputera, do notatek, telefony niejednokrotnie. No i można pracować, a, tak jak większość pewnie z nas pracuje czy pracowała gdzieś tam w różnych firmach, może korporacjach, w biurze. Ja nie ukrywam, że to, znaczy, czy nie, nie twierdzę, że to jest zła praca, dla niektórych być może ta forma jest właśnie najlepszą formą, natomiast dla tych, którzy chcieliby coś zmienić w swoim życiu i sprawić, żeby poniedziałek był sympatycznym dniem, żeby z ochotą się wstawało i szło do pracy, to jednym z, roz-, z rozwiązań, tak jak powiedziałem, może być e, po prostu workation. E, nasze kampery są i czekają e, na Was, tak więc, że zapraszam. W różnych okresach czasu można e, skorzystać z wynajęcia. E, w najbliższą sobotę mamy dni otwarte, gdzie między innymi o formie spędzania wakacji w ramach workation będziemy rozmawiali. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia ci, co chcą i mogą, w najbliższą sobotę, a jeśli ktoś nie może w sobotę, to w każdym dniu tygodnia poza niedzielą zapraszam do nas, do naszej siedziby Car and Rest na kempingu Camp for You. Wszystkiego dobrego. Kawa się zaparzyła, więc wracam do pracy.